Dzień dobry Państwu, Magdalena Walusiak, Bernard Kinow. Wyruszamy na kolejną wycieczkę. Znowu będziemy bardzo blisko Warszawy. Tym razem już nie będziemy śmigać po dwóch stronach Wisły, jak wtedy, kiedy zwiedzaliśmy Urzecze. Tym razem zostajemy tylko i wyłącznie na lewobrzeżu, a Warszawa jest świetnym punktem wypadowym, ponieważ będziemy korzystać z bardzo szczególnego środka lokomocji. Ale po kolei, bo dzisiaj wyruszamy, by odwiedzić miasta ogrody. To w ogóle jest całkiem świeża w gruncie rzeczy koncepcja urbanistyczna, bo miasta ogrody wymyślono w gruncie rzeczy pod koniec dziewiętnastego wieku dopiero, wtedy, kiedy zrobiło się tak bardzo, bardzo tłoczno w miastach europejskich, że trudno było w nich wytrzymać, na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie po raz pierwszy się ta koncepcja pojawiła. Miasta ogrody, na czym miałoby to polegać? Ano na tym, żeby w okolicach dużych, właśnie zatłoczonych miast, głównie przemysłowych, takich, które są centrum życia i w których na bardzo niewielkiej powierzchni mieści się bardzo wiele osób, powstawały tak zwane miasta satelickie, miasta nieduże, głównie projektowane na okręgu pociętym, pociętym średnicami i na tych średnicach rozpinano coś w rodzaju siatki ulic, które prowadziły, no właśnie, do niewielkich domków, do ogródków, na skwery, do parków. Te miasta były niewielkie, bo miały zazwyczaj w okolicach trzydziestu tysięcy mieszkańców. Liczono, że do trzydziestu dwóch tysięcy to maksymalnie. A dlaczego właśnie wtedy zaczęły powstawać? Między innymi dlatego, że pojawił się fantastyczny środek lokomocji, czyli kolej żelazna. No i właśnie również w okolicach Warszawy pod koniec dziewiętnastego wieku, a zwłaszcza na początku wieku dwudziestego pojawiać się zaczęły miasta ogrody. Tak się zastanawiam, w gruncie rzeczy bardzo podobną strukturę, o jakiej przed chwilą opowiadałam, mają też niektóre warszawskie dzielnice, chociażby dzielnica łącznościowców Boernerowo. Nie wiem, czy Państwo mieli okazję się tam wybrać, ale <clears throat> tam rzeczywiście można się poczuć niemal jak w lesie, czy jak, ja szczerze mówiąc, to poczułam się tam trochę jak nad morzem, bo tam jest mnóstwo sosen i, i bardzo w związku z tym szczególnie tak sosnowo, sosnowo pachnie. No ale dobrze, my, my wyruszamy poza Warszawę, dziękujemy warszawskim dzielnicom i zaglądamy do kolejki, która niegdyś nazywała się elektryczną koleją dojazdową, a dzisiaj to jest warszawska kolej dojazdowa, czyli popularnie rzecz ją nazywając Wukatka. <clears throat> No i można nią dojechać do takich miast ogrodów jak Komorowo, jak Podkowa Leśna i Milanówek, który nas tutaj najbardziej będzie zajmować. Milanówek to w ogóle na początku była miejscowość letniskowa. A jednym z pierwszych ludzi, który tam sobie zafundował domek wypoczynkowy, był niejaki Bolesław Prus. A później to w ogóle zaczęła tam ściągać warszawska śmietanka. Między innymi postawił tam sobie domek rzeźbiarz Jan Szczepkowski. Później już w czasie dwudziestolecia międzywojennego <clears throat> przede wszystkim powstawały tam już całoroczne wille, ale wcześniej, wcześniej były to domki letniskowe i tylko właśnie na, na lato czy na te cieplejsze tygodnie, miesiące wyjeżdżano tam z Warszawy. Co ciekawe, Milanówek już w czasie dwudziestolecia międzywojennego stał się polskim centrum jedwabniczym, bo właśnie tam powstała centralna doświadczalna stacja jedwabnicza i działała ona również po wojnie, ale nieco przekształcono jej nazwę, nazwano to po prostu Zakładami Jedwabiu Naturalnego Milanówek. <clears throat> Zresztą wiadomo, jakie to były czasy, wtedy wszystko musiało, musiało być tak centralne. W czasie wojny w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi w Milanówku przechowywana była urna z sercem Fryderyka Chopina, którą zabrano z Warszawy, z kościoła Świętego Krzyża przy krakowskim Przedmieściu i aby nie dostała się w ręce niemieckich okupantów, właśnie, właśnie w Milanówku to serce Chopina przechowywano. W czasie wojny Milanówek był również bardzo ważnym miejscem dla polskiego ruchu oporu, ponieważ tam właśnie z Warszawy przyjeżdżali młodzi żołnierze po to, aby się uczyć. Tam odbywały się w okolicznych lasach ćwiczenia. No a później już po Powstaniu Warszawskim właśnie <clears throat> w Milanówku stacjonowało dowództwo Polskiej Armii Podziemnej i w związku z tym w tamtym czasie nawet nazywano Milanówek Małym Londynem. I tak też dzisiaj ten Milanówek można zwiedzać, bo po pierwsze można wędrować <laughs> szlakiem jedwabnym, czyli można odwiedzać te miejsca, które związane były z wytwórniami jedwabiu już przed drugą wojną światową. Można wędrować szlakiem tak zwanego Małego Londynu, a jest to aż czterdzieści siedem miejsc w całym Milanówku. Można wreszcie <clears throat> wędrować śladami najciekawszych willi, a są one w przeróżnych stylach budowane, bo I, i w formie dworków, i w stylu zakopiańskim nawet, i w stylu secesyjnym, więc, czy, czy w stylu klasycystycznym. Przeróżne wille można znaleźć na terenie Milanówka i podziwianie architektury, tej małej architektury również jest ciekawą formą odwiedzania tego, zwiedzania tego miejsca. Milanówek to jednak przede wszystkim miasto ogród, a to oznacza, że można sobie tutaj wędrować szlakiem pomników przyrody. Jest ich ponad sto trzydzieści, są wśród nich głazy narzutowe, ale przede wszystkim to są fantastyczne, piękne drzewa, stare drzewa. Głównie są to dęby szypułkowe, ale można również znaleźć lipy i inne drzewa. Wystarczy sięgnąć po przewodniki na miejscu, na miejscu czy, czy za pośrednictwem internetu można ściągnąć informacje na ten temat i powędrować sobie szlakiem pomników przyrody. Czy będzie to piesza wędrówka, czy wybiorą się Państwo rowerem? Chyba nawet ta druga opcja jest ciekawsza, bo wtedy można więcej miejsc zobaczyć i, i, i lepiej je poznać. Oczywiście w związku z tym, że Milanówek jest miastem ogrodem, to też i z naturą związane są legendy dotyczące tego miejsca. Nie są to legendy bardzo stare, bo też i Milanówek nie jest miejscowością, która jest bardzo, bardzo leciwa. Pierwsza z nich to legenda o żabim oczku, która dosyć mocno przypomina baśń, no tak, dobrze nam znaną, no ale może zacznę od początku. To był rok tysiąc osiemset trzydziesty drugi. Właśnie wtedy w, właścicielem majątku w Milanówku został pułkownik Karol Boromeusz Skalski. Był on między innymi wcześniej uczestnikiem walk, był w armii napoleońskiej. No i był również ojcem przepięknej panny Hanny, co jest bardzo dla tej historii istotne. Niedługo po tym, jak pułkownik Skalski zadomowił się w Milanówku, spadła na tę miejscowość potworna wprost plaga żab. Żaby gnieździły się wszędzie, w całym jego majątku i w ogrodzie miał ich po prostu od groma i w okolicznych laskach było ich mnóstwo. No ale najgorsze było to, kiedy któregoś dnia pułkownik Skalski znalazł jedną z żab we, w swoim własnym łóżku. To już był koniec świata. Wtedy już pułkownik wypowiedział żabom wojnę, no i sięgał po rozmaite sposoby, próbował strzelać do nich z procy, niestety to nie działało. Dubeltówka też nie działała. Ogniem nie bardzo mógł je wyplenić, no bo musiałby zniszczyć swój majątek. No więc zaczął szukać specjalistów od żab i niestety również oni nie umieli mu pomóc, bo Bociany, nie wiem, czy Państwo wiedzą, bociany to w ogóle wcale za żabami tak bardzo nie przepadają, wolą, wolą inne stworzenia, rybki najchętniej, ale trudno zatrudnić bociany, w związku z tym szukał, szukał pułkownik Skalski na przykład wśród kłusowników, wśród myśliwych, wśród ogrodników, bo przecież wokół Milanówka ogrodników też było niemało. Niestety nikt nie mógł mu pomóc, nawet sprowadzony przez zarządcę jego majątku magik szarlatan, chociaż rozpalił ognisko, jakieś dziwne, paskudne dymy przez pewien czas unosiły się nad majątkiem pułkownika Skalskiego. Niestety żabom to w niczym nie przeszkodziło, nadal sobie skakały po ogrodzie i nadal wskakiwały sobie do dworku pułkownika. No i w końcu pułkownik stwierdził, że skoro nic nie pomaga, no to on ogłasza, że temu, kto pokona żaby i temu, kto je odciągnie od jego majątku, odda swoją piękną córkę Hannę za żonę. No i pojawił się pewnego dnia młody chłopak, widać było, że biedny, z jakąś taką obszarpaną torbą podróżną, z której wyciągnął, no oczywiście flet. No bo jakżeż sobie poradzić z plagą e, jakichś stworzeń bożych, które nagle się nadmiernie rozpleniły. Oczywiście przy pomocy fletu. W znanej nam baśni flet pomógł odciągnąć z miasta szczury oczywiście, a tutaj w tym przypadku pomógł chłopakowi odprowadzić całą bandę żab aż hen trzy kilometry od majątku pułkownika Skalskiego, aż do takiego miejsca, gdzie były stawy. A stawy te z czasem zaczęto nazywać żabimi oczkami, bo żaby rzeczywiście stwierdziły, że jest to zdecydowanie lepsze miejsce dla nich niż ogródek pułkownika, a zwłaszcza jego dom. W związku z tym w tych stawach się zadomowiły i tam już pozostały. I już nie próbowały nigdzie dalej wędrować. Potem z, z tych stawów zrobił się jeden staw z Żabie Oczko, a dzisiaj w Milanówku istnieje po prostu ulica, która nazywa się Żabie Oczko i to właśnie od tej y, historii. A co stało się z flecistą? No tak się szczęśliwie złożyło, że i flecista spodobał się pannie Hannie, i panna Hanna spodobała się fleciście, także pobrali się, żyli długo i szczęśliwie, zdecydowanie dłużej niż żabki, które zadomowiły się w stawie. Te historie, a także historię o pewnym dołku, zdecydowanie bardziej okrutną i bardziej krwiożerczą, można znaleźć na stronie Towarzystwa Miłośników Milanówka. Podobnie jak legendę o Żabim Oczku zredagował legendę o dołku pan Andrzej Petyn, który do Towarzystwa Miłośników Milanówka należy. No ale proszę sobie wyobrazić, że mimo tego, że Milanówek nie jest bardzo starą miejscowością, to jednak miejscem, w którym osiedlali się ludzie, jest bardzo, bardzo starym, bo <clears throat> zanim powstała miejscowość Milanówek, istniało tam coś jeszcze. I to jest dopiero niesamowita zupełnie historia. Mimo że nie jest to legenda, to zacznę ją tymi właśnie słowami. Dawno, dawno temu, zanim na tereny Puszczy Mazowieckiej zawitało chrześcijaństwo, ba, zanim na ziemi pojawił się Jezus Chrystus, to na terenie dzisiejszego zachodniego Mazowsza na niewyobrażalną dziś po prostu skalę prowadzona była produkcja żelaza. Tereny te zamieszkiwała ludność kultury przeworskiej, która świetnie radziła sobie z przetapianiem rudy żelaza na żelazo. Do tego stosowali ci ludzie takie piece, które nazywały się dymarkami. Z pewnością z lekcji historii Państwo tę nazwę pamiętają. Działo się to mniej więcej trzysta, może dwieście lat przed naszą erą. Prawdopodobnie największą osadą, w której to żelazo wytapiano, był właśnie dzisiejszy Milanówek, a dokładnie Milanówek Falęcin. Archeolodzy szacują, że na tym terenie funkcjonowało pieców dymarek piętnaście tysięcy. Powtarzam, piętnaście tysięcy na terenie dzisiejszego Milanówka Falęcina. W Brwinowie, Parzniewie, Pęcicach było tych dymarek nieco mniej, ale też po kilkanaście tysięcy w każdej miejscowości. To był po prostu jeden z największych ośrodków hutniczych doby starożytnej w naszym, w naszej części Europy. I archeolodzy nazwali ten teren Mazowieckim Centrum Metalurgicznym. Gdyby chcieli Państwo lepiej poznać tę historię, która wcale nie jest legendą, tylko autentyczną zupełnie historią, gdyby chcieli Państwo zobaczyć, jak wyglądał taki piec dymarka, jak wytapiano rudę żelaza, skąd ją w ogóle brano i w jaki sposób cały ten proces metalurgiczny przebiegał, to wystarczy przejechać się wukadką, ale nie jechać aż do Milanówka, tylko wysiąść sporo stacji wcześniej, bo już w Pruszkowie. I tam właśnie w Pruszkowie znajduje się Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego. Mieści się ono w oficynie dawnego dworku i właśnie tam dowiedzą się Państwo wszystkiego na temat Mazowieckiego Centrum Metalurgicznego. Czas żelaza, Mazowieckie Centrum Metalurgiczne z epoki Imperium Rzymskiego. Taki tytuł nosiła pierwsza wystawa poświęcona wynikom badań archeologicznych na tym terenie. Otwarto ją w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Ciekawa jestem, czy Państwo zgadną, ile łącznie pieców naliczyli archeolodzy w owym metalurgicznym Centrum Mazowieckim. Ja muszę patrzeć na kartkę, bo sama nie wierzę w to, co widzę. sto dwadzieścia tysięcy, co najmniej, a być może nawet sto pięćdziesiąt tysięcy. sto pięćdziesiąt tysięcy pieców, w których wytapiano żelazo. Niesamowita zupełnie historia. Na, jeżeli chodzi o pruszkowskie legendy, bo tutaj mieliśmy bardzo, bardzo starą historię, jak najbardziej autentyczną. Jeżeli chodzi o legendy pruszkowskie, to one są bardzo młodziutkie, bardzo świeżutkie i ogólnodostępne. Podobnie jak to było na przykład z Tarczynem, powstały one w szkołach. W szkołach pruszkowskich najmłodsi mieszkańcy Pruszkowa legendy narysowali. Najpierw je wymyślali, potem je rysowali. Inni pisali na ich temat wierszyki, a inni, nieco starsi, pisali prawdziwe legendy wzorowane na, na takich klasycznych opowieściach baśniowych. Zebrano je wszystko, wszystkie w takim wydawnictwie okolicznościowym, które nosi tytuł Moje miasto Pruszków. Jest to wydawnictwo dostępne w internecie. Podeślę Państwu oczywiście tradycyjnie link, żeby mogli sobie Państwo ściągnąć i obejrzeć te prace poświęcone legendom pruszkowskim. No i między innymi będą sobie mogli Państwo wtedy przeczytać wstrząsającą opowieść o potworze z bagien. Natomiast ślad niezwykłej, cudownej zupełnie legendy, którą już wcześniej Państwu opowiadałam, można znaleźć w herbie powiatu pruszkowskiego. To jest herb na, na tarczy podzielonej na dwie części. W dolnej części znajduje się rycerz w pełnym uzbrojeniu i to jest symbol owego całego przemysłu metalurgicznego, można rzec, który funkcjonował na terenie, na terenie dzisiejszego powiatu pruszkowskiego. Ale ten rycerz w pełnym uzbrojeniu ma tarczę, a na tej tarczy jest bardzo szczególne stworzenie. To jest zielony smok, dwunogi, właściwie dwułapy, yy, uskrzydlony, zielony smok, który zwie się wywerną. I tego smoka można było znaleźć po raz pierwszy, nie było widać, że on jest zielony, ale, bo, bo, bo to moneta, ale można go było zobaczyć na monecie czy pieczęci, chyba pieczęci księcia Trojdena. Natomiast później już można było zobaczyć na przykład w herbie Czerska zielonego smoka wywernę i do dzisiaj na terenie Czerska można, można ów herb z zieloną wywerną odnaleźć. Skąd się wzięła wywerna na terenie Mazowsza? Z legend arturiańskich, jak się przypuszcza, czyli najdokładniej rzecz ujmując z Wielkiej Brytanii, z Anglii. Jak to się stało, że pojawiła się w Czersku? Tę historię opowiadałam Państwu w innym cyklu, czyli czytamy baśnie Mazowsza. Proszę zerknąć do odcinka poświęconego zamkowi w Czersku. Można również sięgnąć po taki film zatytułowany Rozmowy Mody na Mazowsze. I to są również rozmowy poświęcone Czerskiemu zamkowi. Bardzo Państwu polecam, bo zarówno można poznać historię zamku, jak i legendy z tym miejscem związane. A my nadal sobie jedziemy wukadką, bo już obejrzeliśmy muzeum w Pruszkowie i teraz jedziemy sobie nieco dalej i proponuję, żeby wyskoczyć już w Otrębusach, czyli niedaleko. Tę stację łatwo Państwo poznają, ponieważ stoi na niej posąg Świętowita, czyli Światowida. Natomiast jeżeli przejdą Państwo dalej, to odkryją Państwo przede wszystkim jedną z największych legend Mazowsza, czyli Mazowsze, a dokładnie zespół Mazowsza, bo właśnie w Otrębusach zespół Mazowsze ma swoją siedzibę. Czasami jest to miejsce otwarte, zwłaszcza kiedy odbywają się słynne pikniki. No, w tym roku jest trochę inaczej, bo pandemia i tak dalej, ale generalnie warto, warto sprawdzać na stronie zespołu Mazowsze, co tam się dzieje, ponieważ po pierwsze funkcjonuje tam już coś w rodzaju muzeum folklorystycznego i folklorowi można się przyjrzeć właśnie pod kątem zespołu Mazowsze, bo to są i stroje, które dla zespołu były przygotowywane, a także mnóstwo przeróżnych drobiazgów, które z różnych stron świata zespół poprzywoził. No ale do tego jest jeszcze fantastycznie przygotowana, nowoczesna sala widowiskowa, w której zespół Mazowsze co jakiś czas występuje. No a do tego są jeszcze warsztaty prowadzone dla Ludzi w różnym wieku, przede wszystkim dla młodzieży, ale nie tylko. No a do tego jeszcze co jakiś czas odbywają się nabory, a to do baletu, a to do chóru. Zdradzę Państwu, w tej chwili prowadzone są nabory do chóru, tylko proszę szybko sprawdzić, jak i kiedy trzeba się tam stawić, bo to zwykle te nabory są bardzo krótko, błyskawicznie są dobierani ludzie, no i to naprawdę jest wielki honor w takim zespole występować. No więc tak, Karolin, czyli siedziba zespołu Mazowsze, to jedna niezwykła miejscówka w Otrębusach, ale jest jeszcze jedna. Nazywa się to Muzeum Motoryzacji i Techniki i to jest miejsce, w którym absolutnie zakochają się miłośnicy motoryzacji, ponieważ tam można znaleźć tak niezwykłe samochody, przepięknie odnowione, odrestaurowane, sprawne. Niektóre można wypożyczyć na szczególne okazje. Tam są takie modele samochodów, w jakich jeździli ludzie tacy jak Elvis Presley czy Marilyn Monroe, czy Jan Kiepura na przykład. Ale można tam również zobaczyć czołg i to nie jeden, a oprócz tego różne modele motocykli, a także budki telefoniczne i mnóstwo jeszcze różnych przedziwnych rzeczy, cuda po prostu. Bardzo Państwa zachęcam, bo to miejsce niezwykłe i jest czynne, tylko trzeba sprawdzić na stronie internetowej Muzeum Motoryzacji i Techniki, w jakich godzinach jest czynne, bo to czasami różnie, różnie bywa, czasami się też odbywają tam imprezy. Kolejne przystanki, no to wukadki, no to Podkowa Leśna, bo Podkowa Leśna ma przystanki aż trzy. No i to jest kolejne cudowne miasto, ogród, które koniecznie trzeba odwiedzić. Również jak do Milanówka polecam wybrać się z rowerem, bo wukadką rower przewieźć to żadna sztuka. Natomiast rzeczywiście można objechać to miasto wielokrotnie dookoła. Miasto, olbrzymi ogród i las jednocześnie. Jeżeli Państwo skorzystają z szlaków rowerowych, to znajdą Państwo w samej Podkowie Leśnej aż trzy. Można też znaleźć kilka szlaków dla turystów pieszych, między innymi szlak niebieski, którym warto się wybrać, jeżeli ktoś się interesuje literaturą, to szlakiem tym dotrze do Muzeum imienia Anny i Jarosława Iwaszkiewiczów, czyli do Stawiska, najkrócej mówiąc. To tyle, jeśli chodzi o miasta ogrody. Jest ich więcej na terenie Mazowsza i nie do wszystkich dotrze się wukadką, bo do Konstancina na przykład innymi sposobami można dotrzeć. No ale to kolejne miasto, kolejne uzdrowisko. Otwock również jest miastem ogrodem naturalnie.
Zatem, no ale to już jest prawobrzeże. Obie, obiecywałam Państwu, że po, prawa, po prawobrzeżu nie będziemy dziś wędrować. Zatem Wukatka, Komorów, Podkowa Leśna, Milanówek. To są te miasta, ogrody, które Państwu rekomenduję na dziś. Wszystkiego dobrego, miłego zwiedzania i do zobaczenia kolejnym razem. Kłaniamy się. Magdalena Walusiak i Bernard Kinow.